Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy 21 dzień lipca, mamy poniedziałek. Jacek Mądrzejewski z tej strony, zapraszam Was na rozruch z trenerem Jackiem. 10 minut prostych ćwiczeń. Zaczynamy standardowo od marszu. Trzeba się rozruszać. Jestem tu po to, żeby Was obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Dziękuję pięknie za taką frekwencję w poprzednim tygodniu. Jestem pewny, że ten tydzień też będzie fantastyczny w Waszym wykonaniu. I ręce do zewnątrz, hop, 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 hop. 10 razy. Tak jest. Jak widzicie dzisiaj wita Was piękny widok Świeradów Zdrój, więc napawajcie się, ale przede wszystkim tutaj obudźcie się, pobudźcie, dobudźcie, wybudźcie i rozbudźcie. Hop. I jedziemy. Cyk. I cyk. Ten poniedziałek będzie dobry, cały tydzień też będzie na pewno dobry, z uśmiechem, z radością i z energią. Ok, rączki przed siebie i kilka skrętów. Hop, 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 hop. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i ok. Uwaga, przejdź do biegu w miejscu. Chwilka biegu w miejscu. Tak jest, jeszcze chwilę. 4, 3, 2, 1. Ok. I 20 pajacyków. Przypominam, wersja łatwiejsza. Chodzisz sobie do boku. Hop, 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 hop. Tak jest, świetnie. Jeżeli robisz to zaraz po przebudzeniu, to jestem pewny, że będą pytać w pracy czy w domu, skąd masz tyle energii. A ty powiesz, że z rozruchu z Jackiem. A co? I uwaga, prawa nóżka odwodzi 5 razy. Hop. I hop. Świetnie. Cyk. Cyk. I ostatni raz. I pięknie. Druga strona. To samo. Raz. Dwa pępki wciągnijcie do pleców. 3, 4 i 5. Stańcie sobie troszeczkę szerzej. Tak jest. Zejdź do dołu i wyjdź w górę na palce. Hop. I hop. Świetnie. I ostatni raz. I pięknie. Super. Rozruszaj nadgarstki. Rozruszaj nadgarstki. Tak jest. I teraz uwaga. 5 razy prawa noga. Stoisz na lewej nodze i prawa noga w górę i w dół. W górę i w dół. Hop i hop do kąta. 90 stopni. Super. Druga strona. Napnij mocno brzuch. Wciągnij pępek do pleców. Hop. Hop.
Hop, i ostatni raz. I pięknie. Super. Zejdź troszkę niżej i 10 wymachów ramionami w tył. Hop, hop, hop. Super. 4, 3, 2, 1. Ok. I teraz do przodu to samo. Hop, hop, hop. Przypominam, 10 minut jestem tutaj razem z Wami, a te 10 minut zmienia poranek. Zdecydowanie tak, z uśmiechem, z radością i z energią. Zdecydowanie. Stoisz na lewej nodze, prawa noga w górę i stopa pracuje góra-dół. Hop, hop, hop. Jak masz problem z utrzymaniem równowagi, złap się ściany, też będzie ok. 3, 2, 1 i ok. Druga strona. Uwaga, hop i jedziemy. 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I lecisz spięcia na palce 10 razy. Hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ależ pięknie słoneczko przyświeca. 10. Stań na końcu maty i uwaga, schodzisz do podporu w podporze. Kolano po przekątnej, kolano po przekątnej i wróć 5 razy. Hop, jedziemy. Super. I znowu hop. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to przypominam, że taki rozruch codziennie od poniedziałku do niedzieli na moim profilu o 4:30 już na Ciebie czeka. Więc w zależności od tego, o której wstajesz, możesz taki rozruch zrobić. Trzeba położyć się na plecy. Połóżmy się na plecy na chwilkę. Tak jest. Leżysz i uwaga, bioderka w górę 10 razy. Hop, raz. Dopnij mocno pośladek. Dwa. Z całej siły napinaj mocno do środka pośladek. Wbijaj stopy w podłogę i poczujesz mocno, jak pracuje tył uda. 4, 3, 2, 1 i ok, świetnie. Ręce w górze, nogi w górze, pozycja martwego robaka. Teraz lewa noga do przodu, wraca. Prawa noga do przodu, wraca. Let's go, hop. Wzmacniamy tutaj teraz mięśnie brzucha. Super, odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega do podłogi. Cała reszta w górze. Jeszcze po 2 razy na stronę.
Ostatni raz i pięknie. Trzeba wstać. Stanąć sobie szeroko. Tak jest, szybciutko wstałem, kurczę. I idziesz dookoła. 3 sztuki. Raz, dwa, trzy. Jak zrobisz w jedną stronę, no to teraz w drugą. Hop. Raz, dwa i ostatni raz. I trzy. Świetnie. Uwaga, naciągnij sobie dłoń w ten sposób. Kciuk przylega do całej dłoni i trzymaj przez chwilę. Super. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Druga strona to samo. Druga ręka. Możesz stać, możesz chodzić, to już od Ciebie wszystko zależy, którą wersję sobie wybierzesz. Hop. 3, 2, 1. I uwaga, końska mucha załatwiona. Po to się trenuje, żeby być szybkim i sprawnym. A jak? Dobrze. Przechodzimy do pajacyka. 15 sztuk. Hop, hop, hop. Łatwiejsza wersja. 8, 9, 10, jeszcze 5. I pięknie, fantastycznie. Stań na końcu maty i teraz tylko truchcik przód i tył. Ja zawsze mówię, żebyśmy się przenieśli w piękne miejsce, kiedy prowadzę to z mojego studia, a teraz jestem w tym pięknym miejscu, więc nie przenoszę się, tylko delektuję się tym miejscem i Was przeniosłem tutaj w te Góry Izerskie. Jesteśmy teraz w Górach Izerskich, Dolny Śląsk, okolice Świeradowa Zdroju. Ok, wyrzuć nogi do zewnątrz, luźno, swobodnie. I jeszcze przed Wami 2 minutki, dasz radę. Jestem przekonany o tym. Ok, zejdź troszkę niżej. Lewa ręka na biodro, prawa ręka mocno do zewnątrz. Hop, może stanąć jeszcze szerzej i prawa ręka w drugą stronę. Hop, po 3 razy na stronę, wyciągnij mocno dłoń do zewnątrz. Świetnie. Hop. I ostatni raz. I pięknie. I fantastycznie. Trzeba położyć się jeszcze raz na plecki. Wyprostować lewą nogę. Prawą przyciągnąć mocno do brzucha. Puścić i druga strona. Policz do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnij. Hop. I znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnij. I ostatni raz. Lewa nóżka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. Lewa noga zgięta na podłodze, prawa noga w górze i tylko stopa pracuje góra-dół. Hop, hop, hop. Świetnie. Po 20 tysiącach kroków zrobionych, nawet 23 tysiącach, to to jest magia, żeby coś takiego sobie zrobić, takie ćwiczenia. Super. Druga strona. To samo. Hop, Hop, hop. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Fantastycznie. Teraz uwaga, znowu pozycja martwego robaka. Tym razem jedziesz rowerek. Hop, hop, hop. Odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega do podłogi. 5, 4, 3, 2, 1. I świetnie. I fantastycznie. I wstajesz. I uwaga, końcówka, ostatnie 15 sekund. Niskie nogi pracują do zewnątrz. Hop, hop, hop. Dawaj, wbijaj mocno stopy w podłogę. Poczuj, jak pracują uda. 5, 4, 3, 2, 1. I szybki bieg w miejscu, jak najszybciej. 5, 4, 3, 2, 1. I stop. Uśmiech, radość i energia. Dziękuję serdecznie. Wierzę w to, że przekazałem Ci mnóstwo energii na ten nowy tydzień. Dziękuję Ci za poprzedni. To będzie dobry tydzień. Twój cel na ten tydzień to minimum 5 porannych rozruchów. Być może zrobi się po południu, ale 5 sztuk rozruchów ten tydzień. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia już jutro. Pa!